I dzień dobry wieczór. Witam Was serdecznie w ten zimowy prawie poranek. W sumie w grze jest zimowy poranek, a ze mną są...
Kazaszka!
Łuczniką.
Kobako!
No widzicie, jacy wszyscy weseli, to jak rzeźko jest, prawda?
O.
Zaczynamy, powiedzmy, próbować przetrwać w Project Winter. Na razie gramy jeszcze... Właśnie, próbujemy uciec. Na razie gramy jeszcze bez jakichkolwiek zdrajców, bo po pierwsze jest nas za mało, a po drugie jesteśmy zieloni, więc postaramy się przeżyć tak, jak to teraz wygląda. I trzymajcie za nas kciuki, bo czy nam się uda, to zależy wszystko od naszego zorganizowania, o którym nie będę mówił. Dobra.
Dzień dobry, witam w ten piękny poranek.
Ależ.
Witam. Michał?
No i super. Zaczynamy od drzewek.
To.
Czy ty możesz wybierać inne drzewo, a nie moje i mnie bić przy okazji?
Proponuję, ty bierzesz siekierę, ja biorę kilof, a ja kilof.
Tak, ja robię się. Tak.
I zajmujemy się swoimi rzeczami.
A moim zdaniem najlepiej jest zrobić sierp. Po prostu.
Wszystko.
I co? I znaleźć kamień. Tu jest kamień, ale tylko jeden. Ale chyba dwa wypadną. Zaraz zobaczymy.
No właśnie.
Macie kamień?
Wiesz co? Au, au. Jakby co, to ja mogę?
Sorry.
No ubije mnie, no. Dobra, ja mam jeden. Tutaj coś zostało.
O, kobieta mnie bije.
Idę sobie zbudować sierp. Już połowę życia mam, nie? Tak. To. No właśnie z tym przetrwaniem.
No fajnie, ja rozbijam kamień, buchnęli.
Co ty, od jednego strzału masz połowę życia?
No, to nie był jeden strzał, przyjacielu.
Nie, z liścia dostał parę razy.
<laughs>
<laughs> I dajcie kamień.
<laughs> Z liścia. Dobra, to
Parę razy to jest
Ludzie.
ja robię, Michał, ja robię siekierę.
mało powiedziane. Dobra, róbcie sobie siekierę i ten. Zaraz zobaczymy w ogóle, co potrzebujemy, bo trzeba zacząć od tego, nie? Że musimy...
Ja się z wami nie bawię.
Co to jest tripwire?
No jak to?
Nie mam kamienia, zabrali.
Tripwire to jest drut kolczasty.
Taka...
Dobra, idę na łosia, na solo.
No weź.
Na solo, na łosia. Kazaszka, tutaj u góry po lewo masz kamień.
Michał, razem, gdzie ty jesteś?
A widziałam pierwszy bunkier mały.
Dobrze.
Ale ty jesteś twardy jak nie wiem co.
Dobra.
O co ci chodzi?
Przecież ja teraz dwa powaliłem.
Ja.
No tak. Jestem karate koksem. Dobra, chętnie wezmę jedną skórę. <clears throat>
Haha.
Ja mam dwie.
Chciałbyś.
Dobra. No ja też mam dwie.
Mam geniot.
Dobra, tutaj są jeszcze mięsa jakby co. Dobra, trzeba sobie tutaj hapsnąć. Trochę jeszcze jedno na życie.
Ja nie mam miejsc.
A, widzisz. Kazaszka, gdzie był ten bunkier?
Tu w dół.
No to idę za to. Ach, ten tutaj.
No tu jeszcze obok był drugi chyba.
Dobra. Otwieranko. Ja chętnie bym ten ogarnął jakieś tam trzy. O właśnie. Tutaj jakby co jest alkohol wyskokowy.
Tu są skrapsy. Ej, co bierzesz?
Gdzie?
Ja mogę na jeden slot coś zgarnąć.
Gdzie?
Wiesz co, ja akurat jestem pełny. Mi brakuje tylko jednej skóry, żebym sobie plecak zrobił, ale mam trzy mięsa w ręku. Więc powiedzmy, że <clears throat> mięsa zrzucę do chatki i muszę jeszcze jedną skórkę załatwić sobie.
Dobra, wziąłem zielony.
I będzie dobrze.
Dobra, trzeba obczaić, co naprawiamy.
Ja mam dwie, ale...
No właśnie. Pod spodem.
Dobra, to masz, chodź.
A, to widziałam. Taki generator jest.
Z najchamskich serc.
O! Dziękuję. Znaczy mi jedno wystarczy.
Następny jest mój. Ja wiem, że ci jedno wystarcza, ale mi będzie dwóch brakło.
Ja ci ten. Dobrze, następna skórka. Aż ci sam przyniosę, przyjaciel. Dobra, jest już plecaczek. To teraz jeszcze robimy mięsko.
W sumie drewna dużo potrzeba było, nie?
Okej. Wiesz co, no zaraz zobaczymy. Znaczy zobaczmy, bo to za każdym razem jest chyba coś innego, nie? Do zrobienia. Więc idźmy na dół.
Tak, tak, no. Tutaj to jest.
Ale w sumie poza tym, co znajdujemy, to też można skraftować, nie?
Skraftować, tak, tak. Z kamieni, drewna.
Nie słyszę.
Ja to kopię.
Zielone.
Pań.
20.
Ojejku, 20 zielonych płytek. Wiesz co, Kazaszka, to zróbmy tak.
Ja mam...
Chodźmy gdzieś na dół, poszukamy jakiegoś bunkra może.
Ej, chodź, tu jest jeszcze jeden bunkier. Czekaj, czekaj. W lewo, chodź.
Ale gdzie? Gdzie? W lewo. O, dobrze.
Od tego czegoś.
Czekaj, słysz? No, chyba cię słyszę, ale jak będziesz mówić, to będę cię lepiej słyszał.
Halo? Gdzie ty jesteś?
Oj, daleko. Dobra, no mówi, mówi.
Czarny?
Mówi, mówi, idę.
Jestem, jest.
O tu, dobra. To gdzie jest?
O, chodź tutaj. Tu, tu, tu. Zaraz obok był.
No to ja nie zwróciłem uwagi, że był. A, no i dobrze.
A ty co ile masz minuty ustawione?
No teraz.
Co 5 minut?
Co 5 minut są ustawione. I tak i tak przedłużyłem, bo były co 3. Dobra, mam dwie zielone, ale czekaj, wiesz co, wezmę jeszcze te.
Mam jedno.
Co to jest? Kamień. O, wezmę jeszcze zębatki, bo mogą się chłopakom przydać. Dobra. Gdzie jeszcze idziemy wtedy?
Nie wiem, ale ja się zrzuciłam od razu po prostu. Weź już załaduj, jak masz.
A, no dobra, w sumie prawda.
Masz?
Mam dwie.
No to akurat.
Dobra, słuchajcie, jeszcze 14.
Możemy to na S?
Chodź w dół.
No.
No, tak, idealnie. Na SK lecimy. Chłopaki, pamiętajcie, że... Aha, nie, tak, już nie będą nas słyszeć chyba, bo jesteśmy za daleko.
Chyba tak.
Najważniejsze jest to, żebyśmy się trzymali razem, bo inaczej może być naprawdę ciężko.
A czemu wy wtedy zginęliście w sumie?
No bo Kubako trafił na niedźwiedzia, na misia
Okej.
i nie zgadniesz co, ja poszedłem w jego ślady i trafiłem na tego samego misia.
Ej, tutaj w lewo. Aha.
A jeszcze miałem ze sobą napój wyskokowy i myślałem, że uda mi się, wiesz. O, apteczka, granat, są dwie. Ty, tu jest kusza, ale nie mamy do kogo strzelać, więc...
No nic specjalnego.
Czekaj, chcesz ten mięso?
Ile masz? Ja mam 4. Nie, nie, poradzę sobie.
Chcesz mięso?
Nie, nie, mam.
Wiesz co, a ja mam ten, a ja mam dwa, więc weź daj mi jeden i będziesz miała slota na przykład na kuszę. O. <clears throat> Wiesz co, to może wróćmy, póki jesteśmy... Oj, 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 słuchaj, śnieżyca, szybko, szybko, szybko do domu. Idziesz?
Tak.
Trochę słabo widać. Gdzie tu jest? Czekaj, to jest chyba woda, trzeba uważać. Idziesz, idziesz tam? Jesteś?
No, słyszę cię.
Dobra, tu jest power station.
W środku. Ej, dobra, widzę znak.
Jak chcecie, to jedzcie ten. Są dwa ciasta zrobione.
Czekaj, widzę bałwana, widzę coś. Widzę, że jest gdzieś... Ja nie mogę, jak tutaj bardzo nie widać. O, cześć Kuba. Ojejku.
Nie poszedłem po ciebie.
Dzięki. Idziesz? Idziesz? Chodź, chodź, chodź.
Jestem, jestem.
Dobrze.
Jestem w chacie.
Co wy zbieraliście?
Uła, zim.
<clears throat> Ej, Rafał, to chodźmy tu.
Czekaj, trzeba się dogrzać.
<clears throat> Jak się burza skończy, chodźmy tu we trzech. Ten znowu otworzyć tą...
Łódeczka w skrzyni.
Nie?
To laboratorium, ale on jest teraz w innym miejscu chyba, wiesz?
Tam jest jedzonko teraz. Na mapie zobaczcie.
No.
Musimy zejść pod ten.
A właśnie, czekajcie, bo ja mam tutaj od razu te mam.
Co tu jest? Tu jest pierwszy object.
A patrzcie, co mam.
No tak, tak, tak. W skrzynce było.
Michał, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Poszedłem na dół.
Okej, ja mam jeszcze 3 przy sobie.
A, na ten punkt niebieski.
Ja mam 4.
20 tych, 20 płytek.
No jakie?
Ale już tam wsadziliśmy, więc mniej.
Jest 6.
Jeszcze mam 4.
Już chyba dużo mniej teraz.
Byliście na lewo czy na prawo od tego bunkra?
10 jeszcze. S, S, na S.
Na dole.
Na S.
To my idziemy. Michał, chodź razem na prawo.
I... No idźcie na prawo.
Tak.
Słuchajcie, to jeszcze 7 trzeba.
Idę, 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 idę.
Ej, to idziemy na N?
No, czekaj.
Skoro oni na E.
Tak, jeszcze 7.
Ewentualnie W. Idziemy za nimi, czy w inną stronę?
To gdzie? Nie, no to do góry idziemy, chodź wtedy.
Dobra.
Wiesz, bo przy okazji może i znajdziemy jakiś następny obiektyw. Co, chcesz ten? Chcesz jedno zioło leczące?
A w sumie... A to po drodze albo dobra.
To proszę. Wiesz co, jeszcze zobaczymy, czy coś w tych łosiach nie zostało. Nie, łosie puste. Dobra, tutaj są jeszcze dwa zioła leczące. Okej, dobra, możemy iść. To lecimy sobie do góry. <clears throat> Zaraz zobaczymy, co tam będzie na tej północy.
Nic. A cicho, cicho.
Jeszcze nie mów hop. Akurat na dwa, dzięki Bogu. Dobra, panie przodem. Benzyna.
Mam dwa.
Dobra, mam jedno.
Mamy trzy tylko.
A ty masz jedno? Znaczy ty masz dwa?
Dwa, dwa, dwa.
No to czekaj, no to weź. Wtedy, żeby był jeden slot wolny zawsze. Proszę. Dobra, i idziemy. Zobaczymy, no może coś znajdziemy. No to już tak trochę wygląda. A czekaj, tutaj jest ścieżka.
Koniec mapy chyba.
Nie, nie, jest ścieżka. O, jest, na dwa. No i super, i to akurat na dwa. Dobra, tutaj nie ma. Są dwa.
Ej, patrz, co to jest.
O, jest ten.
Patrz, co mam!
Czekaj.
Na nogę.
Ja! Ale zazdro.
A nie mogę już tego ściągnąć.
No to dobrze.
50 sekund. 50 sekund.
A, czekaj, tutaj było jeszcze jedno. Okej, ja mam trzy.
Ja 9, 6.
No to już. To wracamy.
Patrz, teraz szybciej biegam?
No. Jak najbardziej.
Chyba tak. Ale fajne, nie widziałam tego nigdy.
Ups.
A w sumie też nie. Czekaj, to wiesz co, ja jeszcze tutaj skorzystam. Ło, płacz ty!
Dogrzewasz się?
Ale jak? Od razu mi przyspieszyło.
Generalnie bym musiała się trochę ogrzać.
O nie! Kto mnie schłodził?
Schłodził? O lol, ktoś nie żyje.
Znaczy, że tak.
Czy ktoś testuje?
Nie no, testować raczej nie, po prostu chyba nie żyje.
No, ale że cię ochłodził, o to mi chodziło.
Aha. O, tędy się nie da przejść. A ciekaw jestem komuś się zmarło. I dlaczego akurat musiał nas schłodzić, nie? Dobra, jest Power Station. Ile mamy? 18 minut nam zostało. Dobra. Dobra, jeszcze 4.
Idę, idę.
Dobra. Global Event idzie, żebyś zdążyła, nie? To brzmi jak samolot. O, dropy.
Naprawione?
Dobra.
Stację musimy znaleźć.
5, 6. Dobra, ja robię ognisko.
Na NE, NW albo na W musimy iść.
Poczekaj, na... Aha. O kurczaki. A kto jeszcze z nich żyje? To jest bardzo dobre pytanie.
Nie wiem. Może oboje nie żyją.
Wiesz co, to w sumie najbliżej będziemy mieli ten. Ten na NE.
Te dwa po lewej, co?
No, znaczy nie, najpierw od tego zacznijmy.
A ja
Bo może jeszcze spotkamy kogoś po drodze. Słuchaj, to jest bunkier w ogóle zamknięty.
mam bunkier. <laughs>
Bierzemy? Czy za chwilę?
Tak, tak.
Dobra, od razu. O, nie wyszło. Dobra, jeszcze raz. No, tutaj są płytki. Dobra, na
Ja wzięłam w razie co? Ja wzięłam po 3 w razie gdyby trzeba było coś tam naprawić czy coś.
Dobra, to zaczynamy od tego, wiesz, najważniejsze jest to, żebyśmy w dwójkę chodzili, tak? Bo wiesz, bo pojedynkę to nie ma sensu, nie?
Tak, no.
Tutaj jest nawet pokazane, w którym miejscu to jest, więc tylko musimy dojść do tego punktu. Jeżeli to będzie to, no to to będzie to. Górą. Słuchaj, no 15 minut nam zostało, więc powinniśmy zdążyć. Tak, to na pewno jest tutaj, bo jest ten.
Też tak myślę.
Bo jest...
Ta zębatka. Ej, niedźwiedź.
Nie, ojejku.
Widzisz? Za skałą u góry.
Aha, dobra. Weź ten, radio weź.
Ej, ale my to minęliśmy.
No tutaj to jest.
A, dobra.
Tu, tu, tu.
Idę, idę.
O nie, trzy części są potrzebne.
Czekaj, coś mam.
Dobra, trzy baterie, widzisz? Na dole. Dobra, słuchaj, teraz musimy się niestety rozdzielić.
A, dobra.
Ojejku, oni w dwójkę nie żyją.
Dobra, to idę na lewo.
Dobra. Pamiętaj, że możesz też rozmawiać przez walkie-talkie.
Tak, tak.
No dobra, no to zostaliśmy sami. Znając życie, pewnie spotkamy niedźwiedzia. Nie, na razie nie. <clears throat> Dobra. Ja już idę z pierwszą baterią.
Ja jeszcze nie dobiegłam.
Teraz się zastanawiam, czy chłopacy obaj nie żyją, czy tylko jeden, ale raczej jak weszło jedno i drugie, to chyba raczej obaj nie żyją. To
Dobra, mam jedną.
jest? Dobra. Okej, super. Dobra, pierwsza na tym. Którą brałaś? Górną czy dolną?
Dolną, tą bardziej po lewo.
Dobra, to ja idę po górną.
Okej, okej.
Wiecie co, tak na wszelki wypadek. Poczekaj chwilę, ja ci zrzucę zrzucę ci jedno ognisko. W razie gdyby ci było potrzebne, nie? Dobra. To idę tu dalej po baterię.
Okej, okej.
Nie, nie, nie.
Dobra, gdzie tu będzie ta bateria? O, zimno się robi. No właśnie. W razie gdyby było zimno, ktoś mówił przed chwilą. Dobra, trzeba jedno wyłożyć jednak. A przy okazji grzania się to się napiję. Dobra, ta bateria już jest gdzieś tutaj, w okolicy. O, pięknie, dziękuję bardzo. Dobra, jest i bateria. Dobra, my już idziemy tam, bo tam po lewej nie ma. I jak tam wsadzona bateria?
Tak, tak. Do grze.
To wiesz co, wróć już do chaty, bo ja też już idę z baterią.
A co trzeba będzie potem zrobić?
Najprawdopodobniej wezwać.
A, dobra, to idę. A wiemy, gdzie jest stacja w ogóle? Bo to, co my teraz tu reperowaliśmy, to co to?
To, co reperowaliśmy, to jest właśnie to.
No ale tu coś przyjedzie? Podjedzie? Czekaj.
Na pewno. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, wzywaj szybko. No a teraz czy to nam się... Uj, ledwo co. Wiem, wiem, wiem. Uj. Nie działa radio. Super. <clears throat> Po prostu pięknie. Gdzie tutaj jest wyjście w takim razie? A się teraz nie mogę zatrzymać, bo mnie coś trafi. No właśnie. Jeszcze komunikacji nie mamy. Super. Ik! Oj. Ledwo, że. O, zatrzymałem się. No już by mogło przestać. Halo, proszę. Okej. A, dobra. Dobra, już działa radio z powrotem.
No, jak tam podjeżdża coś?
Masz na pomarańczowo pokazane, gdzie będzie.
A, okej.
No, trzeba sobie jeszcze szybko coś sobie do jedzenia ogarnąć. No właśnie, wiem. O, dzięki, ale akurat życia to najmniej potrzebowałem, bardziej jedzenia i ciepła, ale wy tego nie widzicie, ja wiem. Moje dobre duszki! Mało mam jedzonka i ciepłoty. Życia mam full.
To jest niedźwiedź.
Poczekaj w jakimś bezpiecznym miejscu na mnie.
Trzeba go ominąć.
Nie to znowu. Słuchaj, ja się muszę na ten, ja się muszę przy ognisku. Chociaż chyba wytrzymam. A gdzie jesteś dokładnie?
Jestem pod samą bramą i trochę przed nią jest niedźwiedź. Ale mam w razie co kuszę.
A, dobra. Oj, słyszę niedźwiedzia.
O, o. No, nie wiem, czy za mną nie pobiegnie. O, dawaj.
Dobra, to idziemy.
Dawaj, dawaj.
Haha! No a gdzie oni są? Dobra, ja już mogę być na zmarzniętym. No idź, idź. I... Pach! No i pięknie. Dzień dobry wieczór, panie Koziołek. No to się udało, słuchajcie.
To co, jedziemy?
Mamy na kogo czekać? Nie, no bo ich nie ma chyba, nie?
Koziołek się pyta, ale to tak bez zdrajcy? Panie Koziołek, jest nas tylko 4. Minimum 5 osób, żeby był jeden zdrajca, żeby to miało tak, wiesz, ogarnięcie pełne, więc jeżeli masz, możesz dołączyć i będziemy działać. I se pojechali. Na zimową porę jest super ten tytuł, naprawdę. Patrzcie, jak ładnie się śnieżek mieni. I brzozy.
Iru, iru.
No i co tam, duszki?
O, słychać już was? No właśnie.
No fajnie.
Co się wydarzyło?
A my
<laughs>
Powiem wam jedną rzecz.
się z misiem tuliliśmy.
Z niedźwiedziem nikt nie wygra.
No jak to nikt? No dobrze.
No jak nikt?
Ale wy byliście w dwójkę kontra niedźwiedź?
A tak.
Tak.
Aha.
Nas dwóch, dwie siekiery i...
Kurde.
Bo wiecie co?
<laughs>
Ja to powiem wam tak.
Ja
Następnym razem nie róbcie siekier, tylko sierp, bo sierp jest najszybszy.
Ale to nie ma znaczenia.
Ma. Ale
Nie ma, bo dostajesz dwa strzały i koniec.
Tak.
no, to zależy.
I jeszcze ci stu nawali, nie?
A to zależy jak trafi. Ale
Ogłuszenie.
Dobra.
słuchajcie, pokombinujemy.
Moi mili, chodź.
Tak czy siak, jeżeli wam...
Tylko ci mówię, nie? Bo
Dobrze.
nie chciałem tylko dokończyć, bo są jeszcze pułapki na niedźwiedzie ogólnie.
Nie. Tak, są. Albo broń dystansowa.
No.
Tak czy siak, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, wpadajcie na twitch.tv/cialnygd, gdzie pojawiamy się według harmonogramu i oczywiście zapraszamy też do Kazaszki. Tym samym żegnam się z wami ja, czyli Cialny.
Kazaszka.
Ja Klucznikow.
I Kubako.
Dobra, a osoby, które są z nami na żywo, będą miały po prostu króciutką przerwę.